Wiadomości to jeden z największych serwisów informacyjnych w Polsce. W czwartkowym wydaniu pojawił się materiał, który przez wiele osób został uznany za dość żenujący. W programie emitowanym w TVP pojawiła się nagonka na Adama Bodnara. Przeprowadzono to w wyjątkowo podły sposób. Wiadomości są jednym z najpopularniejszych serwisów informacyjnych w Polsce. Program emitowany przez oglądają codziennie miliony Polaków. Dla wielu osób dziennikarstwo tam prezentowane straciło swoją wiarygodność, a materiały, które się tam publikuje, są jedynie tubą propagandową PiS. To, co zostało pokazane w czwartkowym wydaniu programu na temat Adama Bodnara, dla wielu widzów było żenujące i niskie. Wiadomości prowadzą nagonkę na Bodnara. Wiadomości po raz kolejny pokazały się od strony, która dla wielu jest bardzo daleka od rzetelnego dziennikarskiego fachu. Wszystko związane jest rzecznikiem praw obywatelskich Adamem Bodnarem, który niedawno wypowiedział się na temat sposobu traktowania mordercy dziesięcioletniej Krystyny z Mrowin.
Bardzo wielu osobom nie spodobały się jego słowa, a wiadomości wykorzystały tę społeczną krytykę RPO. I przeprowadziły kolejny atak na Bodnara. Żeby go pogrążyć, wykorzystały informacja z życia prywatnego prawnika. Dalsza część tekstu pod galerią. Żenujące zagrywki TVP. Wyraził swoje krytyczne zdanie na temat tego, w jaki sposób funkcjonariusze wrocławskiej policji potraktowali podczas zatrzymania Jakuba A. Mordercę 10-letniej Krystyny. Według niego była to akcja zrobiona na pokaz, a policjanci zastosowali przemoc i kajdanki zupełnie niepotrzebnie. Te słowa nie spodobały się polskiej prawicy, wśród której pojawiły się nawet ostatnio głosy dotyczące tego, że dla takich zbrodniarzy jak Jakub A. powinna zostać przywrócona kara śmierci. Hejt na Adama Bodnara podchwyciły wiadomości, które przygotowały na temat RPO specjalny materiał. Pojawiły się tam odniesienia do słów Bodnara na temat Holokaustu, wypomniano mu, że nie zareagował po zabójstwie Pawła Adamowicza, a Także to, że bronił czyścicieli kamienic. Jednak najbardziej żenującą zagrywką serwisu informacyjnego było wyciągnięcie sprawy prywatnego Bodnara i wykorzystanie jej w celu pogrążenia RPO. Wiadomości podały informację o tym, że być może obrona Jakuba A. Przez Bodnara związana jest z jego osobistymi problemami z 14-letnim synem. Potomek RPO jest bowiem podejrzany o wymuszanie pieniędzy przy użyciu noża od kilkunastoletnich dzieci. Wykorzystanie tej informacji przez dziennikarzy Wiadomości zostało odebrane jako ostateczny upadek tego serwisu informacyjnego i haniebne żerowanie na cudzych problemach w życiu prywatnym. Zobacz także źródło.